Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska. Dzisiaj w formie samego głosu, z różnych względów, o których może później Wam powiem, ale na razie zobaczymy, jak Wam się to spodoba, że będzie tylko mój głos. No więc szybka aktualizacja procesów na przestrzeni, sobotnia. Słuchajcie, więc mamy teraz dosyć dużo tematów związanymi z powrotami z przeszłości. Ja tym razem dodałam kolejny element do aktualizacji, czyli stan słońca. Poza jeszcze innymi oczywiście potencjałami, które dzisiaj też Wam przedstawię, czyli dzisiaj będzie taka aktualizacja typowo związana z potencjałami, ale również jakie treści w tej chwili grają. Więc mamy powroty z przeszłości, które te tematy wracają do nas, ponieważ jest to proces uspójniania treści. To jest po to, żeby zrozumieć, po co coś się wydarzyło i nie zostawić tego w takim poczuciu bólu, straty, odrzucenia, porzucenia, czegoś, co jest niezrozumiałe dla umysłu, a wręcz bolesne, a w związku z tym jest to też problematyczne, żeby móc to później używać, ponieważ to się umysłowi może kojarzyć z czymś przykrym, nieprzyjemnym, nie używa po prostu, bo to są jakieś wystraszone treści lub zablokowane treści, w związku z tym nieprzyjemne. Też jest oczywiście czas objawień swego rodzaju, czyli możecie się dowiadywać teraz o różnych tematach z przeszłości, które zmieniły swoją formułę, czy format, czy kształt, po to, żeby móc jakby to sobie poukładać i zamknąć ten temat. Więc aby móc uspójnić te zasoby, które po prostu do tej pory były zablokowane, a potrzebujemy tych zasobów, żeby dalej kontynuować tą jakby swój rozwój spiralny, ponieważ przypominam, że cały czas jesteśmy na spirali, wychodzimy z dualizmu. Czyli przestrzeń niestety nadal w pewnym sensie odbija powolność i pustkę dla umysłów, co po niektórych może to wręcz przypominać poczucie braku lub straty, niemniej jednak, no i poczucie izolacji lub nawet i odcięcia. Więc teraz to wrażenie izolacji czy odcięcia jest tylko właśnie wrażeniem umysłu, który nie chce wracać do czegoś, czego nie rozumie. Czyli generalnie jeżeli mamy złe wrażenia dotyczące jakiejś sytuacji w przeszłości, to umysł nie chce tego już dotykać, on chce to zapomnieć albo w ogóle uważać, że to się nie wydarzyło. No i nie jest to właściwe, dlatego że w przyszłości będą te treści potrzebne do nadania nowej funkcjonalności niektórym naszym fraktalom czy naszym treściom. W związku z tym, no niestety, ale te treści, czy tam stety, <laughs> te treści będą potrzebne, więc w tej chwili te tematy wychodzą, mimo to, że to jest nieprzyjemne dla wielu, ale jednak one wychodzą po to, żeby po prostu gdzieś tam z tym się pogodzić i móc to zrozumieć i później używać. Dzięki temu odpala się znacznie szersza perspektywa. Więc Potrzebujemy po prostu zrozumieć pewne tematy z przeszłości, żeby je w końcu uspójnić i włożyć je do tu i teraz, a dzięki temu z tu i teraz przenieść też te kształty do przyszłości, czyli do budowania tej nowej ścieżki, która się będzie właśnie budowała już raczej na wiosnę. Przypominam Wam, że teraz jesteśmy w jesieni, a właściwie już skręcamy w kierunku zimy. W związku z tym oczywiście jak za jakiś czas też nagram na temat wężownika, czyli wkraczamy na nową warstwę tej spirali. Już nawet nie mówię teraz torusa, tylko spirali, czyli kolejna warstwa, kolejna pętla spirali do góry, nie na dół. Dobra, w takim razie lecimy, jeżeli chodzi o dzisiaj tak krócej, ponieważ w związku z tym, że no widzicie, tu nagrywam to nawet w ten sposób, ale zawsze chociaż coś chcę Wam powiedzieć, pomimo tego, że nie zawsze mam na to przestrzeń albo mam inną przestrzeń. W takim razie tak, mamy stan Słońca i teraz o Słońcu chcę parę rzeczy powiedzieć, również na temat Atlasu, obiektu Atlas, ponieważ to nadal gdzieś tam brzęczy na tym naszym Układzie Słonecznym, to tam jest cały czas i cały czas coś się z tym dzieje i cały czas promieniuje to różnymi informacjami, powiedzmy, gdy dla tych, którzy tam potrafią coś szczytywać w przestrzeni, warto, można sobie coś tam sczytywać z tego obiektu. Stan Słońca. W ogóle jakie znaczenie dla nas ma Słońce? Ja to już kiedyś dawno temu w jakiejś aktualizacji powiedziałam, ale warto to przypomnieć. Aktywność słoneczna przyspiesza procesy planet, na które gdzieś tam te rozbłyski mogą uderzać. No my jesteśmy akurat świeżo po dosyć dużych rozbłyskach. Teraz jest czas oddechu, czyli teraz ta przestrzeń jest trochę zwalniająca, chwilowo ta tendencja aktywności maleje, czyli teraz jest taki moment takiego oddechu, słońce się uspokaja. Chwilowo, to nie będzie długo, to może trwać 2, maks 3 tygodnie i potem znowuż będzie przyspieszenie. Teraz jeżeli jest rozbłysk, to jakby to, na co trafia ten rozbłysk, czyli na przykład planeta Ziemia, dla nas to działa w ten sposób, że przyspiesza wszystkie procesy. To jest taki ciekawy czas, że w tym momencie, kiedy jest rozbłysk, my możemy bardzo dużo zrobić w bardzo krótkim czasie. Czyli to, co do tej pory się ciągnęło, wlokło, było w jakimś tam temacie bardziej planów, w czasie rozbłysku mamy szansę nagle gwałtownie przyrobić przyspieszenie, takie skoki. Generalnie czas aktywności słonecznej, czyli tego wzmożonej aktywności słonecznej, jest bardzo dobrym czasem na właśnie przyspieszanie ewolucji, przyspieszanie różnych swoich procesów. No i generalnie polecam w tym czasie właśnie sobie załatwiać różne tematy samemu ze sobą, ponieważ rzeczywiście Pomimo tego, że no nadal trwa, czy dopiero się niedawno zaczął właściwie proces Merkurego w retrogradacji z astrologii, to wiemy, to tak czy owak przy tym faktycznie on właśnie wyrzuca tematy z przeszłości, czyli on wskazuje czy podkreśla to, gdzie jest coś rozklejone, ponieważ on się zajmuje jakby jego potencjały, czyli ten kształt na przestrzeni, który wywołuje obecność tej planety Merkurego, to on z kolei działa na uspójnianie przestrzeni, taką komunikację, formę przepływu. Natomiast w momencie, kiedy on jest w retrogradacji, to on jakby to wycofuje do głębszej warstwy. I teraz w związku z tym my możemy właśnie, on podkreśla tematy, które są z tej przeszłości, które są nieuspójnione tylko z głębszej warstwy. Jeżeli jest w ruchu prostym, to jego potencjały zajmują się taką codzienną komunikacją, przepływem treści, natomiast na zewnętrznych warstwach torusa czy na zewnętrznych warstwach naszego pola. Natomiast jeżeli jest w retrogradacji, on wykopuje tematy ze środka, które nadal blokują, w pewnym sensie gniją. I teraz te procesy gnilne po prostu, no oczywiście źle działają na całą resztę procesu, więc Merkury, czy te procesy, czy te potencjały, które on wyzwala, one wyprowadzają te treści na zewnątrz, dzięki temu możemy, lepiąc czy tam klejąc te samodzielnie, tak, ponieważ on je rozkleja czy podkreśla rozklejenie, my je samodzielnie kleimy, dzięki czy tam uzupełniamy te treści, których brakuje, czy gdzieś tam kończymy różnego rodzaju zagadnienia wewnętrzne, które mamy, które nas gdzieś tam mogą gnieść. Więc jeżeli to zaczynamy łączyć ze sobą, uspójniać, to dzięki temu też jak już ten czas przeminie, to mamy dużo więcej zrobione na zewnątrz niż nam się mogłoby wydawać, więc to jest dobry czas na niestety czy stety, no nie lubimy tych tematów, ale dosyć skuteczne załatwianie tematów przeszłościowych i właśnie jeszcze plus do tego słońce, aktywność słoneczna bardzo fajnie przyspiesza te treści, także warto. Jeżeli chodzi o aktualizację stanu obiektu Atlas, on jest w tej chwili w powolnym rozpadzie. W pewnym sensie wygląda, jakby coś rozpakowywało się z niego. Jest to prawdopodobny bodziec mający ukazać szerszą perspektywę działania na Ziemian. Czyli ja mam tutaj na myśli, ponieważ nawet to, że mnie nie widać, to ja i tak czy owak korzystam z notatek, bo inaczej to bym się pogubiła. Natomiast jeżeli chodzi o tą szerszą perspektywę działania dla Ziemian, to trochę być może będzie to swego rodzaju bodziec do takiego uświadomienia sobie na szerszą skalę tego, że jednak nie jesteśmy sami w kosmosie, bo wiecie, dla nie wszystkich to jest jeszcze oczywiste. Zresztą sam fakt, nawet dla tych rozwijających się intensywnie świadomości, to się może wydawać oczywiste, niemniej jednak ten temat wcale nie jest taki oczywisty, ponieważ To, co jest dookoła nas, też nie jest wcale takie proste, ponieważ nie wszystko jest na trzeciej gęstości, nie wszystkie cywilizacje się znajdują na trzeciej gęstości, nawet te, co się znajdują na trzeciej gęstości, czyli w świecie, w tej warstwie materii, one nie są takie, jak my byśmy sobie to wyobrażali, więc tutaj mam wrażenie, że ten atlas może wprowadzić coś bardzo ciekawego. On się na razie do nas zbliża, czy będzie w okolicy gdzieś z początkiem grudnia, zdecydowanie będzie więcej wiadomo, z czym on tutaj do nas przyleciał i z czym poleci dalej, o ile w ogóle poleci, bo mam wrażenie, że może on się tutaj jak ma dokonać żywota w naszym Układzie Słonecznym, aczkolwiek nie wiadomo, zobaczymy. Niemniej jednak warto z tym obiektem, warto się mu przyglądać, nie polecam nawiązywać czy próbować nawiązywać z tym kontaktu, o ile komuś się wydaje, że może. Nie wiem, czy można, ja nie próbowałam, nie widzę powodu, dla którego miałabym, więc również po prostu polecam Wam tylko obserwację, jeżeli jesteście w stanie mentalnie obserwować to zjawisko i tyle. I teraz dalej lecimy, jeżeli chodzi o aktualizację potencjałów tytanicznych, przypominam, że to są potencjały główne, na których cała reszta potencjałów jest oparta, czyli nasza przestrzeń. Potencjał życia w tej chwili jest na 22%. To jest oczywiście dla naszej półkuli, gdzie jest w tej chwili jesień, a właściwie schodzimy do zimy. Tendencja spadająca 22%, tendencja spadająca, wygasająca, czyli potencjał życia powoli wygasa. Co to znaczy? To znaczy, że teraz cokolwiek robimy, to robimy sami z siebie. I robimy to dla siebie i sami z siebie i to jest dosyć istotne, czyli jakby bez pogoni z pozycji przestrzeni, czyli to, co robisz w tej chwili, jest dlatego, że ty chcesz to robić, czy musisz to robić, ale jest to związane z tobą samym w sobie, a nie z tym, że przestrzeń gdzieś tam pogania ciebie, bo przestrzeń jest w tej chwili taka dosyć, powiedziałabym, stan bierny, ponieważ no cały czas jest ta taka pustka, przez którą trzeba przejść. W pewnym sensie sprzątamy teraz, bo już trzeba. To nie jest motywacja ze względu, że goście przyjdą, przypuśćmy, tak? Zakładamy, że wyobraźmy sobie sytuację, w której musimy posprzątać mieszkanie, bo przychodzą goście, bo jest jakieś święto, bo no, z jakiegoś innego powodu sprzątamy. A teraz nie. Teraz sprzątamy po prostu już trzeba, bez żadnej konkretnej motywacji, bez żadnego konkretnego powodu, po prostu sami z siebie stwierdziliśmy, że ten czas, czy ta przestrzeń, w której żyjemy, jest zabałaganiona, jest zakurzona, więc zaczynamy ją po prostu sprzątać dla siebie, bez konkretnego bodźca. Dobra, teraz mamy potencjał, aha, no i tutaj właśnie będzie o procesach gnilnych trochę. Potencjał śmierci 48%. Jak na jesień, zimę to jest zupełnie normalne, ponieważ jak wiemy, dosyć dużo teraz już wszystko się gdzieś tam wycisza, zapada w sen zimowy i wegetacja się zatrzymuje. Teraz jest to oczywiście 48%, tendencja wzrastająca dla nas, co oznacza procesy gnilne.
W takim sensie, że właśnie te procesy gnilne, żeby do nich nie doszło, żeby w nas nie gniły treści, czyli procesy niezrobione, które rozkładają się tylko tworząc chaos, czyli na przykład jakieś niepowyjaśniane konflikty, jakieś niespójne, nie do końca dokończone akcje, jakieś tematy, gdzieś tam to leży w tle i czeka na takie rozpakowania, żeby później się nie okazało, że to gdzieś się z tego robi stan zapalny w cudzysłowiu i jak wybucha, to potem trudno się z tego pozbierać, więc jednak to jest ten czas takiego właśnie sprzątania, no ten potencjał śmierci pozwala, pomaga właśnie wyciąć, czy zatrzymać, czy zakończyć coś już na zawsze. Coś, co po prostu trzeba wyrzucić, coś, co trzeba usunąć. Potencjały przemiany, czyli nasza zmienność, przemienność, czyli właśnie to, że mamy tą gotowość w sobie do zmian, to jest 72%, to jest dużo. Tworzenie 21%, nie jest to najlepszy czas na tworzenie, w związku z tym też ten potencjał jest taki, on się tworzy wewnątrz, my sobie tworzymy rzeczy w środku, więc to bardziej na tym to polega. Potem to będziemy na zewnątrz pokazywać i będzie to wchodziło wiosną do weryfikacji z przestrzenią zewnętrzną, więc na razie sobie możemy trochę fantazjować. Ja przypominam, że to jest świetny czas na naukę nowych rzeczy, ponieważ nauka właśnie taka koncentracja do środka, zbieranie informacji z zewnątrz, żeby sobie poukładać w środku, nic jeszcze nie budować z tego, nic nie planować na tym, po prostu się uczyć i wchłaniać informacje. To jest dobry czas. Potencjał zniszczenia 45%, no to jakby w pewnym sensie wiadomo, czyli wszystko, co jest nieodpowiednie dla nas, usuwamy z przestrzeni, niszczymy, koniec. Potencjał entropii 62% to jest również potencjał swego rodzaju rozkładu, rozpadu i też właśnie to jest ten czas. Krótko mówiąc, czas sprzątania, potencjał wzrostu 34%. No więc coś tam wzrasta w nas gotowość, jesteśmy gotowi do stawienia się samemu do samego siebie. I teraz ulubione tematy niestety, wojna 18%, także spokojnie, choroba 34%, odporność na narrację, korsupy 34%, prekursupy 17%. Korsupy w tej chwili zaczynają coraz bardziej się tak jakby w sobie wewnętrznie usadawiać, czyli to, co ja Wam mówiłam jakieś tam parę aktualizacji temu, że docieramy do tego punktu zero, czyli już jakby już przerobiliśmy wszystko to, co te powody, dla których się tu wcieliliśmy, jakby w pewnym sensie w to wcielenie, one już się wykańczają, już w tej chwili zaczyna się w nas pojawiać gotowość do nowego i właśnie też w związku z tym odporność na narrację zewnętrzną, czyli na narzucony scenariusz zewnętrzny zaczyna spadać, więc my zaczynamy wzrastać już 34%. Jak pamiętacie, latem było mniej.
Lub wczesną jesienią było mniej. Prekursupy 17%. Prekursupy trochę, one oczywiście są reaktywne na to, co robią korsupy i w pewnym sensie, jeżeli nam wzrasta odporność na narrację, to prekursupom też będzie wzrastać odporność na narrację, bo one od nas się uczą. Więc jeżeli im bardziej my będziemy odporni i im bardziej my pewne rzeczy będziemy olewać, w pewnym sensie, czy się nie przejmować, może lepiej powiedziane, to prekursupy też będą to nie. Aha, i teraz taką ciekawostkę, poczucie generalnego znużenia i znudzenia, czyli takie nijakość, takie poczucie nijakości wewnątrz umysłowej, takiego stanu, takiego mgły mózgowej, jakkolwiek to teraz ostatnio się zaczyna mówić, taki stan mgły mózgowej, taki stan mglistym, taki mdły. 72%. To jest sporo, w związku z tym, czyli generalnie taka nijakość, no taka po prostu takie nie wiadomo o co mi chodzi, taki stan, taki ani w lewo, ani w prawo i tak dalej. Teraz jest tego stanu sporo, 72% to dosyć dużo, więc co trzeba zrobić? Wypełnić czymś nowym, ale uwaga, to nie ma być nowe, że nagle teraz siedzieć i wymyślić, co to miało być nowego, tylko coś, co było obecne latem. Czymś, co Was zafascynowało, czy coś się Wam spodobało, lipiec, sierpień, może jeszcze czerwiec. To ten czas, jeżeli sobie przypomnicie, co tam takiego fajnego robiliście, co to Wam się wtedy spodobało, warto do tego wrócić. Natomiast oczywiście również warto dokończyć, myśląc o nowym początku, dokończyć coś, co już się może za Wami ciągnie długo. Myśl o nowym początku, czyli żeby się zmotywować do tych zakończeń, to myśl o tym, co będzie po zakończeniu tematu, że wreszcie się czegoś pozbędziesz, to niech to będzie Twoja motywacja, czyli w tej stronie, czyli dociągnąć, dopchać to i niech to się skończy. Więc wchodzimy w nową pętlę spirali już za kilka tygodni i wychodzimy z zakrętu. Jeszcze chwilę to potrwa, ten zakręt, czyli już ta właśnie po tym zakręcie będzie nowa część tej naszej spirali, czyli innymi słowy wężownik, o którym ja też niebawem nagram, czym to jest i czego to jest symbol. Oczywiście symbol, ja już wspomniałam na ostatniej aktualizacji o tym, to wiele osób skomentowało to w takim poczuciem, że to nie tak, że coś tam. Generalnie ja Wam przedstawię jak zwykle mój punkt widzenia na temat wężownika i tyle. Przypominam Wam, że warsztaty Genesis nadal trwają, możecie się nadal zapisywać, no bo oczywiście to był ten jeden odcinek, który się pojawił na kanale, to jest ten jeden jedyny, potem resztę już są to zamknięte tematy, więc jak będziecie chcieli, to się możecie jeszcze dopisywać. No dobrze, słuchajcie, tyle na dzisiaj. W takim razie życzę Wam udanego weekendu, resztki, znaczy resztki, no całej niedzieli w sumie, a za kilka dni zobaczymy, co będzie dalej. Trzymajcie się, pa pa!